Spędziłem dwa tygodnie z najnowszym iPhone'em szesnaście. Przed Wami recenzja. Tegoroczna wrześniowa konferencja Apple wyróżniła się tym, że Apple do swoich urządzeń chciało, a raczej zaimplementowało, ale nadal chce implementować, ponieważ w Polsce tego nie mamy, Apple Intelligence, sztuczną inteligencję, między innymi do aparatu, do galerii, do ogólnie na przykład um, priorytetyzowania powiadomień. Polacy, czy Was to interesuje? Zwłaszcza że przez, wydaje mi się przynajmniej najbliższe pół roku tego nie będziecie mieli? No właśnie, that's the point. Apple znana jest z tego, że choćby cokolwiek się nie miało wydarzyć, co roku zawsze wyjdzie nowy iPhone. Tak również było w tym roku. Co wyróżnia iPhone'a szesnaście Pro od iPhone'a piętnaście? Na pewno dodatkowym przyciskiem Camera Control Button. Mamy również lepszy aparat szerokokątny i ja liczyłem na to, że będzie większy zoom, a nadal i w iPhone'ie piętnaście i szesnaście mamy zoom pięciokrotny. Na pewno na korzyść jest to, że Apple nadal podtrzymuje swoją decyzję o wprowadzeniu złącza U S B C i ja to złącze kocham, bo mam je we wszystkich swoich urządzeniach. Więc w stosunku do swojego poprzednika, czyli iPhone'a piętnaście, technically dużo się nie zmieniło, ale w porównaniu do poprzednich modelów, na przykład już do trzynastki zmienia się bardzo dużo, ale do tego przejdziemy chwilę później. Moje pierwsze chwile z urządzeniem już mogliście zobaczyć na jednym z poprzednich filmów, w którym odpakowałem to urządzenie, skonfigurowałem i było fajnie. Przycisk, totalnie nowy feeling. Czy jest fajny, czy ten przycisk ogólnie, no... Mm, mm, mm. iPhone szesnaście Pro Max w mojej opinii w porównaniu na przykład do iPhone'a, przede wszystkim do iPhone'a piętnaście Pro Max jest y, większy. Zauważalnie ramki są węższe, a wyświetlacz delikatnie większy. Co dla mnie wpływa na korzyść, bo ja lubię duże telefony, ale spotykałem się już z takimi opiniami znajomych, czy też y, znajomych z YouTube'a, którzy również recenzują te telefony, że to już iPhone'a szesnaście Pro Max nie sprawia kompaktowym telefonem, tylko po prostu prawie tabletem, no coraz większym urządzeniem. To, co rzuciło mi się w oczy podczas unboxingu, to na pewno to, że nie zmieniło się wiele względem poprzedniego modelu, ale teraz przejdźmy sobie pokrótce przez te wszystkie zmiany. Wyświetlacz. Tak jak wspomniałem, wyświetlacz jest większy, teraz zamiast sześć i siedem dziesiątych cala mamy sześć i dziewięć dziesiątych cala. Ramki są szczuplejsze, dzięki czemu mamy odrobinę więcej przestrzeni roboczej, co na pewno na korzyść dla osób, które w jakikolwiek sposób pracują na tym telefonie albo wykorzystują go po to, aby był funkcjonalny. Czy więcej okienek w Excelu by się zmieściło, raczej do przeglądania takiego Excela, bo ra-, dlaczego ja zaczynam od Excela? Okej, obrabianie jakichś fotek, no to mamy rzeczywiście większy ten ekran, czy pokazywanie swojej rodzinie, swoim bliskim zdjęć, no też jest troszeczkę więcej tej przestrzeni. Czy względem iPhone'a piętnaście jest znacząco więcej tej przestrzeni, że ja bym to zauważył? Eee, ja tak, bo miałem te dwa telefony obok siebie. Po prostu, bo mam taką możliwość, ale obstawiam, że ktoś tak, e, nie mający tych dwóch telefonów obok siebie tego totalnie nie zauważy. iPhone szesnaście Pro Max ma wyświetlacz Super Retina X D R O L E D. Jest to największy ekran, jaki kiedykolwiek pojawił się w iPhone'ie. Posiada on również technologię ProMotion, która oferuje adaptacyjne odświeżanie ekranu do stu dwudziestu herców, zapewniając płynność obrazu oraz wsparcie dla H D R. A jasność maksymalna to dwa tysiące nitów i w porównaniu do poprzednich modeli bardzo dobrze to widać i czuć. Może nie do piętnastki, ale z trzynastką Już mamy dosyć sporą różnicę. Przyciski fizyczne. Jeżeli chodzi o fizyczne przyciski, dużo się nie zmieniło, zależy jak na to patrzeć, bo nadal mamy ten dodatkowy przycisk zamiast pstryczka od wyciszenia, co jest cool, przyciski głośności, mamy przycisk włączenia i dodatkowy przycisk Camera Control Button, który wydaje się być mega przyjemny, jest on dotykowy, jest jakby fizycznym przyciskiem, ale również jest dotykowy i widziałem pogłoski, widziałem już zdjęcia, że ten przycisk potrafi się zbić. No, nowe rzeczy do zbicia się. Okej, jeżeli to jest uszkodzenie z winy użytkownika, to ciekawe jak Apple podchodzi do takich wymian, ile to może kosztować, czy jest w ogóle możliwość już w tym momencie wymienienia takiego przycisku. Więc jeżeli coś nowego będę wiedział, to dam wam znać na Instagramie, bo researchowałem ten temat i nie ma jeszcze żadnych nowych informacji, ile kosztuje ta część tego przycisku, e, no ile kosztuje po prostu sam przycisk, ile kosztuje jego wymiana, a to jako technologicznego freaka totalnie mnie ciekawi. Zwłaszcza że lubię majsterkować. Jak działa przycisk Camera Control, szybkie uruchomienie aparatu i pełnienie funkcji fizycznego przycisku spustu migawki. W praktyce możemy zmienić kilka trybów, możemy zmienić zooma i również za jakiś czas mają się pojawić wspierane aplikacje. Póki co udało mi się tylko przy użyciu tego przycisku zrobić zdjęcie na Insta Stories w, w Instagramie, ale nie udało mi się kontrolować tego aparatu. Więc standardowo tutaj czekamy na aktualizację aplikacji od innych deweloperów, bo tak samo było na przykład z najnowszym iPadem, że wypromowali już nowego Final Cut Pro, czyli program do edycji, ee, ale po wydaniu iPada tego programu nie było przez najbliższe półtora miesiąca. Słabo. Aparat i fotografia. Szerokokątny aparat dostał dosyć mocny update, dlatego że ma on teraz czterdzieści osiem megapikseli w porównaniu do tego, że w iPhone'ie piętnaście Pro Max miał on dwanaście megapikseli. Chociaż ja testowałem go w poprzednim odcinku i szczerze mówiąc zaskoczyłem się na minus, bo nie miał jakiejś super jakości, ale mimo wszystko wydaje mi się, że właśnie na podróże czy coś ten aparat będzie świetny. Ja Wam powiem z doświadczenia, że w porównaniu z, moją, z moim iPhone'em dwanaście Pro Max, no jest totalna różnica, bo iPhone dwanaście Pro Max w ciemnościach, e, przy szerokokątnym obiektywie, jak nagrywałem się w jakichś podróżach, totalnie sobie nie radził, była pikseloza, a jednak ten szesnaście Pro Max, no to już dobrze sobie radzi w trudnych warunkach, e, jeśli chodzi o szerokokątny obiektyw, a pozostałe aparaty raczej bez zmian, nie zauważycie dużej różnicy nawet w porównaniu do iPhone'a czternaście. Więc jeżeli zapytalibyście się mnie, czy warto przesiadać się dla fotografii na iPhone'a szesnaście Pro Max, odpowiem, to zależy. Mam wrażenie, i to wrażenie też odnoszą inni użytkownicy, że iPhone szesnaście, ogólnie, że iPhony troszeczkę zostają w tyle względem konkurencji, jaką jest na przykład Samsung. Ja w ostatnich dniach nagrywałem takie porównanie iPhone'a szesnaście Pro Max do najnowszego, bo to jest najnowszy Samsung S dwadzieścia cztery Ultra. Jeżeli oglądacie to chwilę później, to już ten film jest na kanale, ale ja już teraz jestem w stanie Wam powiedzieć, bo jestem po nagraniu tego filmu, że rzeczywiście w trudnych warunkach o wiele bardziej poradził sobie Samsung, więc jeżeli chcecie przesiadać się na najnowszego iPhone'a szesnaście Pro Max dla fotografii, no to zastanówcie się pod względem takim, inaczej, jeżeli chcecie zostać przy iPhone'ie, to ja bym jeszcze chwilę poczekał, bo wydaje mi się, że iPhone siedemnaście powinien przynieść jakąś większą rewolucję, jeśli chodzi o aparat, bo Zastanawiam się, ile Apple po prostu wytrzyma, zostając w tyle, nie? Na pewno planują jakąś rewolucję, nie uważam, żeby ta rewolucja nastąpiła teraz przy iPhone'ie szesnaście Pro Max. Wydajność. iPhone szesnaście Pro Max ma nowy chip A osiemnaście Pro w porównaniu do piętnastki, który miał e, A siedemnaście Pro. E, mamy tutaj również jakby specjalne części tego procesora, które mogą być odpowiedzialne za funkcje A I-owe. My oczywiście w Polsce nie mamy tych funkcji A I, więc jakby się tak porządnie zastanowić, hmm, czy w takim razie te core'y tego procesora pomagają nam w innych rzeczach na iPhone'ie, czy po prostu są w tym momencie wygaszone. W każdym razie ten nowy procesor A osiemnaście Pro jest o wiele bardziej energooszczędny. Dokładniej o piętnaście procent szybszy i o dwadzieścia procent bardziej energooszczędny. Co to znaczy w praktyce? To znaczy, że rzeczywiście ja odłączając ten telefon rano z ładowarki, rano czytaj około dziewiątej, dziesiątej, bo jednak o tej porze wstaję, na spokojnie wieczorem mam tak dwadzieścia do trzydziestu procent. Wieczorem to jest godzina dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, gdzie ja siedzę dużo przy tym telefonie, bo standardowe rzeczy, które robi wasza mama, czyli rozmawianie przez telefon, jakieś przeglądanie przepisów, bo lubię coś gotować, bo coś gotuję po prostu, ale też właśnie pisanie z ludźmi, odpisywanie na maile, odpisywanie na komentarze. Robię dużo Insta Stories, w sensie wiecie, nagrywam siebie, robię jakieś fotki, coś tam doraźnie też obrabiam na telefonie, mimo że nie lubię tej obróbki na telefonie, tak jakby procentowo tego jest dużo. E, I wiem też, że gdybym teraz miał na przykład iPhone'a jedenaście czy dwunastkę, bo, bo miałem te iPhony fizycznie, to przy czymś takim to już około czternastej na spokojnie mogłem podłączać telefon do ładowania. A tutaj jestem w szoku, bo mam ze trzy powerbanki. Inaczej, jadąc na road trip po Norwegii z iPhone'em piętnaście Pro Max, mówię sobie, dobra, nie będzie prądu, biorę jednego powerbanka dziesięć tysięcy miliamperogodzin, drugiego taką cegłę dwadzieścia tysięcy miliamperogodzin, no bo skończy się prąd, będzie problem. Słuchajcie, większość czasu tachałem te powerbanki tylko awaryjnie i rzeczywiście ten telefon jakby, no wiadomo, że jakbym się postarał, to bym go rozładował, ale on nie chciał się rozładować, po prostu tak jakby może z raz podczas chyba ośmiu dni podróży użyłem powerbanka, nie? Reszta to tak jakby do końca dnia wytrzymywało, gdzie w nocy podłączałem sobie podczas spania w aucie ten telefon, więc da się, moi drodzy, da się. Przechodząc płynnie do iPhone'a szesnaście, skoro ten procesor jest o piętnaście procent szybszy, ale o dwadzieścia procent bardziej energooszczędny, no to tak jakby tutaj już jest bajka, tak? Ja jednak byłem dwa tygodnie z tym telefonem, ale rzeczywiście nie miałem problemu nawet pod wieczór po intensywnym użytkowaniu. Więc uważam, że iPhony ostatnimi laty naprawdę poszły do przodu, jeżeli chodzi o baterię, bo swego czasu dużo się narzekało, że baterie w iPhone'ie są tragiczne. Ale ja mam też ku temu jedną teorię. Dlaczego iPhony, dlaczego baterie w iPhone'ach są tragiczne? Bo tak kochamy te telefony, że po prostu cały czas coś klikamy. Ja zauważyłem właśnie, mając pierwszego iPhone'a, że rzeczywiście ja tak po prostu scrollowałem, przełączałem, ustawiałem, bawiłem się tym telefonem, jakby nie, nie wypuszczałem go z ręki, bo był taki komfort użytkowania, Że ten telefon mi się rozładowywał i w trzy godziny. Wiecie, o co chodzi, więc to jest moja teoria, dlaczego tak jakby iPhony te poprzednie, te starsze miały słabszą baterię. Bo jak ktoś sobie kupował iPhone'a, to nie mógł go wypuścić z rąk. Napiszcie w komentarzu, czy ta teoria ma szansę bytu. Pozostałe funkcje i detale. Te, które się zmieniły, ale też te, które po prostu zostały dobre, te same i są mega cool. Wsparcie dla U S B C nadal jest rzeczą, którą uwielbiam, bo w tym momencie jestem w stanie mieć jedną ładowarkę. Jedną ładowarkę. I mogę, tak jakby wiecie, i tak ze sobą biorę ładowarkę do iPhone'a, do słuchawek, do Apple Watcha, do wszystkiego, tak? Ale gdybym został z jedną ładowarką od laptopa, która ma to dziewięćdziesiąt sześć watów, no to mogę nią naładować również tego iPhone'a, co jest mega cool. No i poza tym dla mnie, jako dla filmowca, fotografa, content creatora jest mega fajne, że jak wyjmuję kartę z aparatu, to mogę ją bezpośrednio podłączyć przez U S B C do czytnika kart pam-, do, jakby czytnik kart pamięci do iPhone'a. To jest fajne i to w wielu rzeczach się sprawdza, bo wiecie, na przykład dyski przenośne. Ja w ogóle, co ja w ogóle robiłem? Ja podpinałem moje ogromne serwery, dyski dwunastoterabajtowe do tego iPhone'a ee, i sobie grzebałem w plikach i to jest fajne, że nie trzeba nic przesyłać. Czasami, wiecie, Apple nie jest idealne i często jest tak, że nie działa mi AirDrop, że nie mogę wysłać sobie z MacBooka jakiegoś gotowego TikToczka dla was, e, żeby sobie opublikować. No to ja wtedy zgrywam go na dysk, podpinam sobie dysk do iPhone'a, no i sobie na spokojnie kopiuję i się niczym nie martwię, więc to U S B C, o matko, to totalnie zmiana. Jeśli chodzi o nowe funkcje w iOSie osiemnaście, które wpływają na taką, e, płynność użytkowania, na, no, ogólnie na użytkowanie, powiem Wam tak, mówię to dla użytkowników, którzy posiadają modele, które już nie wspierają iOSa osiemnaście i to jest chyba iPhone dziesięć i możliwe, że jedenaście. Są fajne funkcje, jak na przykład, e, blokowanie aplikacji na Touch I D, że gdy po prostu otwierasz apkę, to od razu Cię prosi, nie o Touch I D, matko święta, o Face I D, po prostu skanuje Ci buzię, tak? Co jest mega fajne, bo w końcu doczekaliśmy się takiej funkcji, ale no wiecie, jak macie iPhone'a czternastkę, trzynastkę, no to nadal możecie mieć tę funkcję. Um, nie jestem w stanie jeszcze powiedzieć o Apple Intelligence, bo jeszcze nie jest dostępne w Polsce, ale właśnie to jest coś, co jest tylko w iOS osiemnaście, w iPhone'ie piętnaście i szesnaście, tak? Więc to byłoby na korzyść, no ale nadal my tego nie mamy. Więc iOS osiemnaście po prostu jak to co roku nowy system, jest troszeczkę bardziej otwarty. Ja nie jestem fanem na przykład scrollowania po galerii, bo to nowe scrollowanie, ogólnie nowa aplikacja galerii, w sensie rolki z aparatu jest tragiczna i muszę się jej nauczyć, ale no coraz bardziej się oswajam, więc jakby dla mnie to jest I think that's okay. A jeśli chodzi o pozostałe funkcje, to nawet w porównaniu z iPhone'em dwanaście, trzynaście, czternaście nie ma jakiejś dużej różnicy. O jakich funkcjach mówię? No Face I D na przykład. Face I D się nie zmienia, jest nadal niezmiennie doskonałe. Jeśli chodzi o jakość dźwięku, nadal jest niezmiennie doskonała, jest mega, mega dobry głos.
Można sobie takiej muzyki posłuchać, włączyć, prze-, poprzeglądać TikToki i nic nie trzeszczy, wszystko jest w porządku. Dla jakich funkcji warto przesiąść się na iPhone'a szesnaście? I nie zawrę tutaj przycisku Camera Control Button. E, dlaczego? No bo to, to jest tylko dodatkowy bajer. Dużo tutaj popikać nie można. Ale na przykład jeżeli jesteście jeszcze na iPhone'ie czternaście, trzynaście w dół, no to U S B C to jest funkcja, dla której totalnie warto. Też warto dla tych aparatów, bo mimo wszystko, e, na przykład przesiadka z takiej trzynastki na szesnastkę to już jest mega dużo i aparaty są już mega dobre, mega cool i fajne rzeczy idzie tutaj powyciągać. Dla baterii też na pewno warto się przesiąść, bo bateria jest sztosem. Bateria trzyma totalnie cały dzień, czego na pewno nie zagwarantuje Ci jakaś dwunastka lub trzynastka w mojej opinii. Jeżeli działasz w szeroko pojętej branży foto, wideo, jesteś content creatorem, na pewno też warto dla złącza U S B C, bo możesz też podłączyć do tego iPhone'a. Właśnie tego nie wspomniałem. Do iPhone'a możesz nawet podłączyć mikrofon do podcastów. Ja tak robiłem. <laughs> Więc, e, totalnie to złącze otwiera mega dużo. Więc, e, jeżeli zastanawiacie się nad przesiadką na iPhone'a szesnaście Pro Max, zmiany na pewno będą, n-, najbardziej taka odczuwalna zmiana będzie u osób, które nie mogły już zaktualizować, e, swojego iPhone'a do iOS osiemnaście, a jeżeli jeszcze nawet poczekacie chwilę, bo skoro to oglądacie, to prawdopodobnie nadal nie macie iPhone'a szesnaście, to może uda Wam się mieć też, e, iPhone'a z Apple Intelligence, co jest w ogóle wow, blow my mind i mega cool. Nie wiem tego w sumie, bo nadal no, będę hejtował, będę hejtował, bo uważam, że w Polsce brak tego Apple Intelligence to jest wybrakowany produkt, a my nadal tak jakby płacimy całą cenę za ten produkt. Ciekawi mnie, czy ktoś się w końcu tym tematem zainteresuje, bo po prostu tak jakby najzwyczajniej w świecie, no nie mamy tego, za co płacimy. Wiem, że za jakiś czas możemy to mieć, ale w tym momencie nie mamy. Ten telefon jest chyba dla technologicznych freaków. Spodziewać mega dużych zmian. Jamnik. Mamy dzisiaj też jamnika na planie. No co? Co się złościsz? Co? Co to tam było? Uciekaj, bo ja nagrywam. Nie, bo będziesz mi tutaj tupał. Uciekaj. Patrząc realnie, dla kogo jest iPhone szesnaście Pro Max? Bo ja złapałem się z gronem moich bliskich po prostu na tym. Wiecie, mamy iPhony piętnaście, mamy iPhony czternaście. No i rozmawiamy sobie. I coś typu, wiesz co, ej, w tym iPhone'ie szesnaście, ten iPhone szesnaście jest w ogóle do dupy, nie? Bo w sumie nic się nie zmieniło, nie ma żadnych nowości, tylko ten przycisk dodali? Wiesz co, no ja wiem, że dodali tylko ten przycisk, ale ja i tak, tak bardzo kocham Apple, że ja go kupię. No nie, to nie o to chodzi, bo rzeczywiście niewiele osób przesiada się z modelu na model, mimo wszystko. Więc jak ja kupowałem iPhone'a piętnaście mając dwunastkę, to miałem takie wow, zmieniło się strasznie dużo. Tak samo jeśli chodzi o iPhone'a szesnaście, e, zwłaszcza że mimo wszystko jest on na przykład tańszy niż piętnastka, tak? W mojej opinii, patrząc na iPhone'a szesnaście, nie jest tak źle względem poprzednich modeli, bo spójrzmy po prostu wstecz, że zawsze z modelu na model zmieniało się dosyć mało, ale te przeskoki pomiędzy trzema, czterema modelami dopiero były takie szokujące, rewolucyjne.
E, I tak też wydarzyło się to w tym przypadku. Czekam na Wasze opinie, napiszcie w komentarzu, czy iPhone, to jest moje pytanie ode mnie, czy iPhone szesnaście, szesnaście Pro Max ogólnie, czy tegoroczne premiery są warte swojej ceny. Z tego miejsca również bardzo serdecznie chciałbym podziękować Lantre za dostarczenie iPhone'a szesnaście Pro Max do testów. E, bez Was nie udałoby się stworzyć kilku tych materiałów o tym telefonie, e, więc bardzo dziękuję. Lantre udostępniło mi tego iPhone'a w ramach programu Lantre Lab, gdzie możecie przetestować sobie dane urządzenie od Apple. <laughs> Mega fajna sprawa, bardzo się cieszę, że możemy mieć teraz taką możliwość, a Was zapraszam jeszcze na stronę Lantre, gdzie możecie znaleźć sprzęty Apple w naprawdę dobrych cenach, bardzo często okazjonalnych cenach. Ja już nawet w tym momencie, wchodząc na stronę Lantre, jestem jak oh my god, MacBook Air taniej o ok, zamiast siedmiu tysięcy sześć tysięcy sto czterdzieści dziewięć, co właśnie oferuje nam Lantre. Bardzo dziękuję za współpracę. Tymczasem ja zabieram się za montaż odcinka, w którym zestawiłem iPhone'a szesnaście Pro Max z najnowszym Samsungiem, flagowym Samsungiem S dwadzieścia cztery Ultra, bo to mega ciekawe i na, mam nadzieję, że Wy też jesteście ciekawi, jak poradził sobie aparat względem tego telefonu, e, także do zostawienia subskrypcji ja Was zachęcam. Tymczasem dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia, do widzenia.